Witajcie. Taki dostałem prezent na święta. Nanoleaf, Leaf, trudno powiedzieć, jak to się czyta dokładnie. To są takie panele świetlne, które można różnego rodzaju fajne konfiguracje połączyć, sparować z telefonem i, i to się ładnie świeci. To jest taki zestaw startowy, który ma w sobie dziewięć paneli. Panele są, już Wam pokazuję, w kształcie takich oto sześciokątów. Do tego mamy zasilacz, taki dość spory. Zasilacz może, ja nie pamiętam, trzydzieści albo pięćdziesiąt paneli, paneli obsłużyć. Jakbyśmy chcieli mieć więcej, to trzeba by już jakieś większe źródło zasilania wtedy użyć, coś, co jest bardziej wydajne prądowo. Do tego w takim zestawie startowym mamy kontroler. Kontroler, już pokazuję, każdy panel sześciokątny ma tutaj, jak widzicie, sześć takich miejsc na przyłącza właśnie. I do nich przyłączamy sobie kontroler, na przykład możemy przyłączyć. Możemy przyłączyć zasilacz, który ma również taką oto, widzicie, wtyczkę, o, którą również tutaj sobie właśnie przyłączamy. Tak czy tak, tak, w ten sposób. Do tego dostajemy takie oto złączki, którymi łączymy panele między sobą. I do tego dostajemy jeszcze, yy, gdzieś tu było, a to Wam pokażę później, tu jeszcze złączki. Dostajemy taśmy klejące i taki zestaw właśnie jest, w takim zestawie jest dziewięć sztuk. Ja dostałem taki zestaw i dostałem taki zestaw. W tym jest z kolei, to jest już taki zestaw rozszerzający, tylko tu są trzy sztuki paneli. Już pokazuję Wam trzy sztuki paneli. O! I złączki do paneli i już właśnie, o, są. To w tamtym nie mogłem znaleźć, a tutaj znajdę i Wam pokażę. Taśmy, o, dwustronnie klejące, dzięki którym możemy taki panel, tu przyklejamy taśmę i panel przyczepiamy do, do ściany, czy gdzie chcemy. Natomiast ja sobie wymyśliłem to troszeczkę inaczej. Ja sobie ponaklejam taką oto taśmę, to jest taśma magnetyczna, na panel i powieszę sobie na ścianie taką oto tablicę i panele sobie do niej poprzyczepiam i będę mógł sobie układać, jak będę je chciał, jaką konfigurację, czy to ma być jakaś zwarta bryła, czy jakiś taki wąż, czy co tam nam, nam się spodoba. Tak to chcemy zrobić. Także tak Tak to wygląda. Teraz będziemy wiercić dziurki, wieszać tablicę, wszystko razem podłączać i potem jak mi się uda to już wszystko zrobić, to pokażę Wam, jak to świeci, jak to wygląda. No, światełka podłączone. Jeszcze Wam powiem, że bo doczytałem, zasilacz taki jeden obsłuży do dwudziestu jeden paneli, więc jest liczone dwa waty na panel. Natomiast kontroler do pięciuset paneli może obsłużyć. Aplikacje mamy trochę trudne jest parowanie, trzeba się nakombinować, no ale wiadomo, tam można przez N F C, można przez kod kreskowy. To, to jest nie po Bluetoothie, a po Wi-Fi te światełka. I aplikacja wygląda tak, że możemy sobie albo playlisty wybierać i wtedy one będą migały w rytm muzyki. Tutaj mamy gotowe w rytm jakiej muzyki chcemy, zresztą możemy to też sami sobie zrobić. Tutaj mamy tylko jak mają światełka nam migać, też mamy mnóstwo do wyboru, jak widzicie, różnych takich kombinacji. Jak na razie tutaj znalazłem tylko tak, że jeden wzór wybieramy i one według tego wzoru się zachowują. Nie znalazłem opcji, żeby na przykład losowo sobie same świeciły. To mi trudno jest jeszcze powiedzieć, czy tak się da w ogóle. Chyba się nie da. Sam kontroler też jest, mamy włącznik, przyciemnienie, zjaśnienie, kolejna rodzaj świecenia, czyli kolejna, jak to nazwać, wzór światła, potem losowy wzór światła, no i włączenie, żeby świeciło w rytm muzyki albo nie w rytm muzyki. To jest wszystko na temat tego, jeśli chodzi o kontroler. Natomiast tutaj mamy, wybierzmy sobie jakąś inną na przykład playlistę, chociażby taką śmieszną, o. I robimy w ten sposób. Ona zostaje załadowana do urządzenia i jak widzicie, już zmieniło się nam rodzaj migania. Tu mamy jakąś taką cukierkową, możemy sobie wybrać. O. I teraz to jest wszystko wolniej, one również są całkiem ładne, ładne kolory. No. Tu jeszcze mamy y, jakiś harmonogram, możemy sobie ustawić. Takie podstawowe rzeczy. No. I tak to wygląda. Drogie jest jak jasna, y, no, drogie w każdym razie, ale ładne. To muszę przyznać. Fajnie też sobie wymyśliłem z tymi magnesami, bo nie muszę w razie czego odklejać ich. Yy, wiecie, jak to jest taśma jednorazowa, ciągle kombinować, tak to sobie tylko w każdej chwili mogę odłączyć, przesunąć w dowolne miejsce, jak mi się znudzi ten akurat wzór, bo to tak wstępnie byle jak poukładałem, żeby tylko było, żeby sprawdzić, czy, czy to działa. No. No i takie o, takie mam. No. To na dzisiaj tyle, trzymajcie się, cześć.